Cześć, witajcie kochani, witajcie w moim następnym, w kolejnym odcinku. Dziś yy, przejdziemy sobie ten parkour. Jakby co, nie przejmujcie się, jak będzie ekran migał czy coś, czy nagle mi się coś włączy i nawet się nie pożegnam. Ale dlatego, że to jest jaki wina internetu. Yy, mam mały internet i może z tabletem się dzieje, znaczy może mnie z B S P wywalić. Yy, Po drugie, tablet jest zepsuty, więc yy, muszę naprawić go, dać, dać do naprawy. I po trzecie, przepraszam za lagi i za moją nieobecność, ale niestety nauka nie pozwala nagrywać, grać i w ogóle. Także przepraszam. I powiem tyle, że odcinek będzie w piątek. Znaczy dwa odcinki będą w piątek. Postaram się je dać i wysłać i wstawić w tym samym. I przepraszam, ale nie mogę się tak często nie mogę się wysłowić. I dać je w piątek. Mam nadzieję, że będą się Wam podobały. I będę po prostu siedzieć cicho, ponieważ mm, nie mam już nic do powiedzenia. Także zapraszam na miłe przechodzenie tego parkouru. Oczywiście nie całego, bo mówiłam, że mam problemy z internetem. Przejdę go po prostu nie w całości, tylko tak, no tak, póki na przykład nagrywanie mi się nie zatrzyma, bo jest słaby internet, mogę nagrywać tylko trzy minuty. No więc jeszcze mało mi zostało. Bardzo mi się podoba ten parkour. Nie przeszłam go, ale bo zginęłam, nie, ma, nie miałam czasu na to, żeby go jeszcze raz przejść, bo musiałam iść na lekcję online. Na szczęście jutro i w piątek nie ma lekcji online. A ja dopiero w piąt-, piątek wstawię dwa, może trzy odcinki. Yy, przynajmniej, no, postaram się. Zresztą był edytowany, bo był inny, dobra. Ale mam nadzieję, że będą się podobały. I spadłam. Niestety spadłam. No ale dobra, idzie się dalej. Fajny pomysł jest na ten parkour.
Takie fajne bardzo. W ogóle skąd jest ta tęcza? Nie grałam osiem, siedem, dziewięć miesięcy, więc przepraszam. Pojawiły się po prostu nowe klocki, po prostu nie wiem, nie wiem co, co po prostu jest tutaj. Mm. Co po prostu jest tutaj nowe, a co po prostu jest tutaj stare, także bardzo przepraszam. E, miałam takie, taką sytuację, że e, jakaś osoba po prostu do mnie napisała, że mm, słabo nagrywam, nie, nie wie po co mam kanał, mam mało subskrypcji, a ja odpowiedziałam to, że się wszystko uczę i więcej nie skomentuję, mm, bo po prostu takie zachowanie to jest mega, mega słabe, że tak powiem. I no przykro mi z tej strony, że ktoś tak do mnie wypisuje, bo powiedzcie wy, ta, wy czy jakby do was ktoś tak napisał, to czy było wam miło? Czy byście byli szczęśliwi? No właśnie, chyba raczej nie. I ktoś jeszcze napisał do mnie odnośnie mojego głosu, że podobno mam dwanaście czy tam jedenaście lat. I ktoś się czepił oczywiście mojego głosu. To nie moja wina, że taki mam, po prostu taki jest i tyle. Myślę, że stoi na lawie. Dobra. No i bardzo mi jest przykro, że ktoś po prostu y, jest taki i się wszystkiego czepia. To jest trochę słabe. No, a więc chyba już nie mam nic do powiedzenia, tak mi się przynajmniej wydaje. Y, bo ja praktycznie zawsze mam coś do powiedzenia lub coś. Ale chyba już nic nie mam. Mm, możecie powiedzieć, czy macie na przykład zapisać w komentarzu, czy macie V I P a, czy mieliście kiedyś, czy jaki poziom tam macie i czy coś po prostu coś się stało, coś się u was dzieje, po prostu znuda, po prostu tak zawsze, zawsze coś wymyślam. Dobra, idziemy na kolejny parkour, bo tamten już mi się nie chce przechodzić. A więc jesteśmy już na kolejnym parkurze. Też wydaje się bardzo fajny, więc po prostu klikłam i wcisnęłam zagraj. O nie! Jesteśmy w trakcie aktualizacji gry i dlatego nasze serwery zostaną wyłączone za... O nie! No niestety. Nas wyloguje, nie wiem.
Takie nagle panika, że o nie, serwer za chwilę zostanie wyłączony i w ogóle. Jak zginę, to koniec odcinka. No właśnie o tym powie- mówiłam. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do piątku!